Często mi zadajecie pytania, jakie zioła na obniżenie cukru we krwi. Wszystkie ziółka, które pokażę, są do zakupienia na naszej stronie papatka.pl. Jest to tak, liść szałwi lekarskiej, który każdy ma w domu, liść pokrzywy majowej, który bardzo świetnie działa, liść morwy białej, o którym na pewno każdy słyszał, mniszek lekarski też bardzo fajnie działa, kozieradka, tak, ta przyprawa kozieradka również obniża poziom cukru we krwi, gurmar, to już jest indyjska herbatka, bardzo fajna, berberys, tak, wyciąg z berberysu, berberyna, też rewelacyjna, a jak ktoś nie chce kupować pojedynczo, może sobie kupić gotową mieszankę, cukier w normie. W tej mieszance w składzie jest borówka czernica, naowocnia fasoli, morwa biała, pokrzywa i kłącze perzu.